Trochę da.
Na dach.
Pomachaj do ludzkości, do cywilizacji, bo teraz to już nagrywam.
Puszczę rękę, to się przewalę. Ciasno tu mam.
Ja.
Ja też trochę porobię fotek, w razie żebyś nie chciał mi oddać. Trochę.
Tam to jeziorko widać.
Zobaczcie, jaki dołek się wypalił.
Ty syf w kuchni nagram.
Po prostu był dołek, tylko śnieg zrobił tak, że było na równo od razu. Nie?
O. Ja pierdzielę, tutaj to jest śnieg po kolankach. O, teraz ładnie. Cały obóz teraz widzę ładnie. Marvel, ciebie to nie widać w tym moro w ogóle. Jak się nie poruszasz, to ciebie nie widać. Musisz pajacyki strzelać cały czas.